Witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale z serii Online News. Teraz przed Wami najciekawszy komentarz spod ostatniego odcinka. Foxy Snoop Squad pisze: Magic Legends, pomimo że nigdy nie interesowałem się Magic the Gathering, to gra ma mega potencjał i po ostatnim patchu mega przyjemnie się gra. My osobiście dopiero niedługo się przekonamy, ponieważ po ostatniej aktualizacji nie mieliśmy okazji jeszcze zagrać. A teraz przejdźmy już do przeglądu nowości. Ni z gruchy, ni z pietruchy, Kakao Games uruchomiło rejestrację do globalnego elyon, czyli jednego z najbardziej wyczekiwanych MMORPGów. Stworzenie konta zajmie Wam dosłownie kilkanaście sekund. Closed Beta ma wystartować w ciągu kilku najbliższych miesięcy. Ta faza będzie się składać z dwóch części: Closed Bety pierwszej i Closed Bety drugiej. Dopiero potem, gdy Kakao Games będzie zadowolony z rezultatów, dostaniemy pełną wersję gry, czyli prawdopodobnie dopiero na jesień. Na razie potwierdzone są cztery wersje językowe: angielska, niemiecka, francuska oraz hiszpańska. Model płatności nie zdradzono, chociaż Kakao Games może iść tropem Korei Południowej i zafundować nam tanie buy to play z ceną na poziomie 50-100 zł. Elyon to wysokobudżetowy MMORPG od twórców Tera Online. Jednak to nie oni, ale Kakao Games zajmie się dystrybucją gry w Europie oraz USA. Kluczem do sukcesu elyon ma być bardzo dynamiczna walka, możliwość kustomizacji umiejętności oraz odpowiedni balans pomiędzy systemem PvE oraz PvP. Oprócz typowych dungeonów czy rajdów znajdziemy tutaj także masowe bitwy z udziałem setek osób. Nowy sezon w Diablo 3 startuje dopiero w piątek, ale już dzisiaj na wszystkie serwery trafił patch 2.7.0, czyli prawdopodobnie najważniejsza aktualizacja gry od dawien dawna. Główną nowością 2.7.0 jest zmiana systemu towarzyszy, który został całkowicie przeprojektowany. Nasi NPC-kowi koledzy, którzy dotąd nie odgrywali jakiejś dużej roli w Diablo 3, wreszcie staną się pełnoprawnymi kompanami z realnym wpływem na walkę. Templariusza, Szelmę lub Zaklinaczkę będziemy mogli wyposażyć w 14, a nie jak wcześniej 6 przedmiotów. Ponadto każdy z nich otrzyma zmienione umiejętności, a dzięki nowej mechanice, emanacja, będziemy mogli przenieść efekty legendarnych przedmiotów z towarzysza na swoją postać. Więcej możliwości, więcej mocy, więcej obrażeń. Solowe granie w Diablo 3 powinno mieć teraz jeszcze większy sens. Powinno, bo nie wiadomo, w jaki sposób rework towarzyszy wpłynie na wyniki osiągane w głębokich szczelinach. To PUBG posiadał darmową wersję? Ano posiadał, ale nie cieszyła się ona dużą popularnością. Pewnie dlatego podjęto decyzję o zamknięciu serwerów. PUBG Lite zostanie wyłączony 29 kwietnia, ale już od przedwczoraj nie ma możliwości pobrania klienta gry. PUBG Lite znacząco różnił się od oryginalnego i wcale nie chodzi o model płatności, ale również oferowany content oraz grafikę. Wersja Lite była skierowana do graczy ze słabszymi komputerami i dlatego tutejsza oprawa wizualna stała na niskim poziomie. Mimo wszystko szkoda, bo wiele osób traktowało Lite jako triala, który miał nas zachęcić do zakupu PUBG. Teraz to nie będzie już możliwe.
Kolejna nowość w Metin 2, która może nie wpłynie na grywalność tego kultowego MMORPG, ale jednak ułatwi komunikację pomiędzy osobami. O co chodzi? O przebudowany system czatu, który trafił na serwery. Od pewnego czasu w Metin 2 wyruszacie do walki wraz z graczami z waszego rejonu. Ulepszony system czatu stanowi konsekwentne przedłużanie tej myśli. Możecie teraz dopasować czat pojedynczych grup znacznie dokładniej do waszych potrzeb, zakładając w prosty sposób nowe czaty dla konkretnych celów lub języków. W ten sposób unikniecie np. nawałnicy wiadomości i będziecie mogli skoncentrować się na najważniejszych informacjach. W okienku czatu można teraz otworzyć maksymalnie 9 zakładek i skonfigurować je za pomocą filtrów. Największą nowością jest możliwość indywidualnej konfiguracji języków w okienku czatu. W teorii brzmi to całkiem logicznie, ale prawdziwym sprawdzianem dla nowego czatu będzie to, jak zareagują na to zwykli gracze. Powinniście kojarzyć Enlisted. To nowy MMO Squad Shooter od twórców War Thunder, który zdołał już rozkochać w sobie masę osób. Od kilku miesięcy Enlisted znajdował się w zamkniętej becie, ale już w przyszłym tygodniu, dokładnie 8 kwietnia, wystartuje z Open Betą, co będzie oznaczać publiczną premierę gry. Każdy użytkownik PC, PlayStation 5 oraz Xbox będzie mógł zakosztować tej produkcji, bez kluczy i za darmo. Enlisted to drugowojenny shooter, który stawia na rozmiar, dużą dawkę realizmu oraz różnorodność rozgrywki, w której mamy dostęp do różnego rodzaju kampanii, map oraz maszyn. Trzeba także pochwalić imponującą oprawę graficzną. Przedwczoraj punktualnie o godzinie 19:30 wystartowały alfa testy New World, tym razem z pełnoprawnymi europejskimi serwerami, więc oczekujcie jeszcze niższego pingu i jeszcze lepszej zabawy. Jak się dostać do tych testów? Niestety nie macie takiej mocy. Amazon wysłał zaproszenia do losowo wybranych osób, które zarejestrowały się do gry. Odpowiednie e-maile powinny były już dotrzeć na skrzynki pocztowe szczęśliwców. Innego sposobu nie ma, nawet zamówienie pre-ordera nie gwarantuje wejściówki do alfy. Przykro nam. Premiera New World jest wyznaczona na 31 sierpnia, trochę wcześniej, bo w lipcu dostaniemy zamkniętą betę. No i to by było na tyle w tym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę oraz subika. Mówił do Was Reistus. Cześć!